Cześć, ja nazywam się Bartek. Witam Was na Klocki Lego. Dzisiaj otworzymy sobie taki oto mini zestaw z figurką Lego Ninjago. Niestety to nie jest firma Lego. To jest firma, podaje, że tu się czyta Boshi. Nie wiem. Tak się to prezentuje. Zestaw ten mały jest od 6 do 14 lat. Tu mamy Kaja z jego mini takim smokiem. Oczywiście Kaj to jest taka podróbka Kaja. Chyba bodajże zaraz też się przekonamy, jak to otworzę. Tutaj, słuchajcie, mój brat już otwierał, bo kupiłem takie cztery, takie same, to mój brat otwierał, to widzimy instrukcję już do tego. Takie same miał. Mu się to też spodobało. Mi się podoba smok najbardziej Kaja. Tutaj mamy, słuchajcie, Zejna. Tutaj też mamy Zejna złotego takiego. To mamy Zejna, no niestety on mi przypomina Kola bardziej niż Zejna, więc ta figurka mi się w ogóle nie podoba. Smok to też powinien być do Kola bardziej, ale wtrącać się już tak nie będę. Więc tak wyglądają te instrukcje. Więc słuchajcie, jest tutaj bodajże jedna paczuszka z klockami, więc ja zrobię cięcie i się spotkamy, jak już będzie zbudowane. Dobra, już jestem. Tak się właśnie prezentuje cały zestaw. Oczywiście już pudełko puste. Nic nie słychać. No jak mówiłem, figurka Kaja to podróbka. Niestety może trochę głowa wygląda trochę identycznie. Niestety się ciężko ściąga maskę. Może tak wygląda trochę identycznie, ale no raczej tego wątpię. Ma dość bardzo czarny strój, więc to już od razu widać, że to podróbka i musiałem tutaj ręce wciskać. Wszystko i w ogóle. Więc trochę to czasu mi zajęło. Ze smokiem trochę też było trudno, no niestety to muszę przyznać, że te części było trudno przyczepiać. Chociaż też są niektóre dla mnie części nowe, między innymi to złote i takie te skrętne. To też właśnie jest dla mnie taka nowość, jeszcze tutaj takie kolce jakby. To właśnie jest dla mnie taka nowość. Nigdy jeszcze tych klocków nie widziałem. No i oczywiście tutaj możemy dać Kaja, to mamy dwa miecze. Dla Kaja żadnego miecza nie było niestety. Jest tu pusty.
No tak, może spróbuję go tutaj przyczepić i słuchajcie, też widzicie, nóżki się tak strasznie odczepiają. No patrzcie, no nawet mogę palcem tak zrobić, już się odczepia. Lekko to robię, no niestety. Coś im nie wyszło. Zestaw też kosztował w ogóle 8 zł. Te dwa. Ten. Niestety nie wiem, bo dostałem go od kolegi. Więc muszę się go zapytać. Raczej go tu nie będę raczej już przyczepiał, bo sensu nie ma. Tak to powiem. Więc no co, no mam nadzieję, że się wam zestaw podoba, bo mi się smok akurat podoba. Niestety części, niektóre było ciężko, mówię, przyczepić. Jeszcze wam pokażę, jak pudełko wygląda. Tak z boku, tak z tyłu, tak z drugiego boku, tak od dołu. No tak w ogóle z tyłu wygląda. Tutaj mamy, słuchajcie, dwa takie zestawy połączymy. Wyjdzie nam takie coś wielkie. To potrzebujemy bodajże Kaja tego, co teraz mamy, i Kola, tak, to jest chyba Kol i jego jakiś motor mam. Nie wiem jeszcze, ale tak to się prezentuje. No, oczywiście będziemy potrzebowali dwóch wtedy figurek. No, co by tu dalej mówić, no. Jeszcze wam pokażę, że kosztowało 8 zł tutaj, żebym, wiecie, nie wiem, czy będziecie widzieć, bo nie wiem, czy widzicie, ale naprawdę kosztuje 8 zł, więc to trochę jest dla mnie za lekka przesada, trochę lekka przesada. Bo w końcu to są podróbki, tak 8 zł, no nie wiem, powinno kosztować może tak 6, 5. Ale no co, kupiłem, żeby wam zrecenzować. Moja pierwsza to była recenzja zestawów, oczywiście. Oczywiście jak chcecie kolejny odcinek z recenzji, to następnie nagramy tego oto Zejna. A następnie jeszcze tego drugiego Zejna, tym razem już złotego. Z tyłu już wam nie będę pokazywała, co jest. Ale dobra, jak zostawicie, słuchajcie, 5 łapek w górę, wtedy wrzucam kolejny odcinek z recenzji. Albo nie. Kiedy dacie 7 łapek w górę, wtedy robię tą recenzję. Więc trochę podbiłem, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć!